Dzień dobry YouTube. Pidzam z tej strony. Słuchajcie, dostaliśmy info odnośnie PoE 2 0.4.0 i tak naprawdę mamy informację o tym, że content ten ma pojawić się gdzieś na początku grudnia. Wtedy pewnie jakiś tydzień przed tym będziemy mieli zapowiedź, czyli będzie pokazany jakiś trailer ligi oraz to, co zmieniają. Jak tak spojrzymy sobie na kalendarz, to tutaj tak naprawdę wychodzi na to, że to jest jedna dobra data, mianowicie 12 grudnia, bo 19 grudnia byłby za blisko świąt, no i wtedy by nie mieli czasu, żeby naprawić bugi. Już były takie sytuacje w GG, że wypuszczali ligę zbyt blisko świąt, wtedy w święta nic nie było naprawiane, było dużo bugów, dużo, dużo złych rzeczy było. I zostaje nam jeszcze 5 grudnia, który również jest opcjonalnie dobrą datą, ale według mnie byłby za wcześnie. Tutaj jednak będą mieli 12 cały tydzień, prawie półtora tygodnia do tego, żeby wypuścić ludzi normalnie na święta, więc będą mieli dużo czasu, żeby naprawić, jakby coś było zbugowane, więc jak dla mnie i 19, i 5 zupełnie odpadają. Według mnie 12 będzie idealną datą na wypuszczenie. Bardzo się zdziwię, jeżeli to miałby być 5, bo dosłownie za jakieś 2 tygodnie musielibyśmy dostać już informację, albo nawet za tydzień już dostać informację odnośnie tego, kiedy będzie zapowiedź ligi i tym podobne, a w tym momencie zapowiedź będzie tydzień wcześniej w czwartek, czyli to byłby czwarty. I to byłby ten moment między zapowiedzią a rzeczywiście ligą. Jestem bardzo ciekawy, co oni dodadzą w tej lidze. Nie grałem osobiście po zmianach Tower. Nie wiem, czy wygraliście. Jeżeli graliście, to możecie dać znać, jak generalnie wygląda ten system endgame'owy, ale ja bym chętnie zobaczył teraz na pewno więcej dodanych klas. Jeżeli nie mówię o tym druidzie, jeśli on jest zbagowany, oni mają z nim problem, jakby ja nie mam z tym żadnego problemu. Wolałbym, żeby dali po prostu jakąkolwiek nową klasę. I chyba najbardziej bym był skory zobaczyć asasyna, gdzieś te sfery, czyli sfery związane z trapami, albo coś, co będzie bardziej dla melee, jakieś swordy, może w końcu ten mityczny cyklon, o którym już słyszeliśmy jakiś czas temu, że cyklon ma być połączony z mieczami, cyklon ma być w ogóle jedną z skilli jak którejś postaci, która będzie dodana. Na ten moment nie mamy zupełnie więcej informacji. Jestem ciekawy również tego, czy dodadzą aktualnego breacha, który znajduje się w PoE 1. Przeniosę go również do PoE 2, bo to miałoby dość dużo sensu jako mechanika, bo skoro w PoE 1 on został zmieniony, a wcześniej bazował na tak samo jak był na PoE 1, to pytanie, czy również znajdzie się w dwójce. I to taka krótka informacja odnośnie tego, co się dzieje w świecie GG. Wiem, że na pewno wiele z Was czeka na informację o PoE 2 i to wszystko, co na ten moment mamy. I to było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mówił do Was Pidzam. Na razie.